Powiedz widelec.
Widelec.
Twój stary to chudzielec.
Dajcie se buziaka.
Popijasz łyk ciepłej coli i z niesmakiem kręcisz głową, że to nie to, a jednak żal.
Kapie mi na nogę!
Roli właśnie tutaj, właśnie
Dobrze, jakby delikatny byłeś. To mi się podoba. A ty, piękna królewno?
Superstar, super hit.
Pokaż, nie nagrywaj.
Za dużo mi się polało.
O, fajny będzie.
Ale ja zapomniałem.
Dobry będzie nie?
Ja ogółem piję po pół.
Błażej po pół pije.
Oddawaj! Ja muszę wypić, oddaj! Oddaj, ja muszę, ja muszę wypić, oddaj!
Łapa, no, no nie. Pa, ale zapijać będzie.
Tak będzie.
Nie będzie?
Prawdziwy mężczyzna nie zabija.
Tak się pije ogółem.
No, ogółem.
Tak się pije, o.
O, no, o, o. I to jest człowiek. A nie po pół pić.
Jakie pół?
Dobra, na YouTube.
Tyle mi nalali, krawędzi nie widzi.
Ale akurat pół, zobacz.
Powiedz klucz pod wanną.
Kąpie się z gołą panną.
Ej, tutaj ktoś, ktoś oszukuje strasznie. Strasznie ogółem ktoś oszukuje z tym alkoholem. Zobacz ile kieliszków. Pokaż tam na stół. Na stolik pokaż, proszę. Zobacz, raz, dwa, trzy, cztery.
Ja?
O.
Ogółem. Ogółem.
Bo to będzie takie nowe dzisiaj.
El Nacho.
To cius.
Twoje zdrowie.
Moje? No, może coś się wyleje.
Byłych niepijących.
Dalej, dalej, ręka gadżeta.
Ja się bałem, że mogę sobie nie poradzić. Z takim szybkim wytrzeźwieniem.
Ty?
No.
No, że się oszukiwał.
Coś się udało.
Ja jestem trzeźwy.
Powiedz piwo. Kończy mi się paliwo.